Dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie. Dzisiaj e, krótkie recenzje ze strzelnicy. Chciałbym zaprezentować dwie e, sprężyny, dwa karabinki sprężynowe. Gdzieś tam powiedzmy ze średniej półki w granicach tysiąc dwieście do tysiąca trzystu złotych. <clears throat> Może tak powiem, często mm, ludzie, którzy się nie znają, gdzieś kupują marketing i lub czytają fora, które są gdzieś tam sprzed ośmiu, dziesięciu, piętnastu lat pisane wpisy. I kiedyś pewna marka turecka na H, e, że tak powiem, robiła furorę, bo nie było dostępu do innych e, wiatrówek, rynek jeszcze nie był tak otwarty, czy znany, czy kilku chłopaków się zebrało, że tak powiem, jako pasjonatów, kupiło i chwaliło to, e, co było wtedy, powiedzmy, w ich, w ich rękach, więc na te wpisy też trzeba uważać. Zobaczcie na daty, że to są bardzo stare wpisy, nie ujmując oczywiście H W dziewięćdziesiąt siedem, bo to jedna z najlepszych sprężyn, czy S czterysta, ale <clears throat> akurat turecka marka, jeżeli chodzi o karabinki sprężynowe i te jeżeli, na, na, najtańsze i te ze średniej półki, nie jest dość, <clears throat> dość dobrą marką, nie jest to jakiś tam najbardziej rozsądkowo dobry towar. Przechodząc do rzeczy, chciałem Wam pokazać dzisiaj karabinek Gamo. Ktoś powie Gamo, e, Gazram, e, do wyrzucenia, jednorazówka i tak dalej. Okej. <clears throat> Okay. Wszystkie te Gamo z Gazramem faktycznie nie są to karabinki e, udane, e, nie są to karabinki żywotne, celne i tak dalej, ale jest model Gamo czterysta czterdzieści, jak i ten model Gamo C F X Royal ze sprężyną klasyczną e, i mało tego z dolnym naciągiem. Widzicie, tutaj jest dolny naciąg i to jest jedyna sprężynówka Gamo, która jest udana, czyli seria czterysta czterdzieści to była z górnym naciągiem i seria C F X Royal w przepięknie wykonanym drewnie z dolnym naciągiem, dodatkowo tutaj z szyną podwyższającą, która też ma na celu absorbować e, uderzenie sprężyny, żeby nie przenosiło tego tak mocno na optykę. Jest to karabinek naprawdę w tych pieniądzach bardzo dobrze wykonany i bardzo celny, o czym sam miałem okazję się przekonać. Dzisiaj go potestujemy i jeżeli chodzi o tą półkę karabinków, to jeszcze mamy tutaj dzisiaj na testach karabinek Diana trzydzieści cztery E M S. Też zapomniany karabinek, w ogóle niedoceniany. <clears throat> Ze średniej półki to są karabinki na poziomie Walthera Century czy Walthera Colossusa.
trzydzieści cztery M S, pięć strzałów oddałem. Trochę sieje albo ta luneta po prostu, bo to jest jakaś stara luneta ze stałym powiększeniem, na niej, nic na niej nie widzę. Ale zaraz zobaczymy, co ja tutaj zrobiłem.
Mierzyłem sobie w to, czy obrałem sobie punkt trafienia. Czy mamy tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to w złotówce byśmy się zamknęli. Troszkę rozsiało. Postaram się jeszcze to poprawić, aczkolwiek no raz, dwa, raz, dwa, trzy. No troszkę, troszkę, troszkę przysięła nam tutaj. Ale zobaczymy, może to jest kwestia tego, że no pierwszy raz strzelam tym karabinkiem i na lunecie, na której słabo, słabo widzę, słabo widzę. Spróbuję jeszcze raz tutaj w dychę po prostu mierzyć i może wyjdzie coś lepiej. Także jeszcze raz, jak widzicie, dwadzieścia pięć metrów. Nie wspomniałem wam jeszcze o fajnej, fajnym karabinku Diana trzydzieści cztery M S, Tegamu, które czeka na testy. Karabinek, wiatrówka Hammerli Force Combo dziewięćset z dolnym naciągiem. Tania wiatrówka zapomniana, która jest naprawdę celna, naprawdę dobrze wykonana i bije wszystkie te takie tam tańsze wiatrówki z dolnym naciągiem. Naprawdę karabinek rewelacja. cztery kilo wagi, bardzo celny, można wycinać jednogroszówki. Czy coś się zmieniło w produkcji? Nie wiem, dopiero przyjdzie do mnie sztuka na testy. Będziemy testować, nagramy, zobaczymy. Nie wiem, czy to teraz Umarek składa, czy dalej gdzieś to jest robione w Szwajcarii, ale generalnie dobre komponenty, e, użyte, bardzo celny karabinek pomimo niskiej, e, niskiej ceny. Dobra, jeszcze pięć strzałów e, z Diany, żeby wam pokazać coś więcej i lecimy z Gamo.
Chcę wam pokazać jeszcze prawidłowe łamanie karabinka sprężynowego z górnym naciągiem, z dolnym jest ta sama zasada. I jedną rzecz właśnie, o której mówiłem w Dianach, że jest poszerzenie lufy u góry, a zwęża się potem ku przodowi, ku, ku wylotowi, co jest zastosowane tylko w Dianach, bo w innych karabinkach jest na odwrót. Ale generalnie o co chodzi? Delikatnie, nie trzeba wcale bić. Cyk, otworzyć. Długa dźwignia, łapiemy jak najdalej. Jak będziecie się tu siłować jak niektórzy, no to zmęczycie rękę po pięciu do dziesięciu razach. Im dłuższa lufa, tym lepiej do naciągnięcia. Czyli długa dźwignia, fizyka czysta, zapieram kolbą, stopką o biodro, o mięśnie w zasadzie, zginacze biodra tutaj wysoko i hop. Nic się nie męczę. Druga sprawa. Trzymam lufę, biorę śrucinę i teraz patrzcie, jeżeli on tutaj, ta lufa jest poszerzona, bo to jest taki patent Diany, dzięki temu nie zagniatamy sukienek śrutu. Jest idealny. I to jest dobry patent. Tylko ten śrut może wam wylecieć, jak dacie karabinek w ten sposób i będziecie chcieli zamknąć teraz lufę. Więc warto by było obniżyć pozycję i zamknąć w ten sposób. To jest jedyne, może być upierdliwa rzecz, ale jak się przyzwyczaicie do tego, to nie będzie wam to sprawiało, e, nie będzie wam to sprawiało żadnej e, trudności. Bezpiecznik jest automatyczny, więc przesuwamy go do przodu. Możemy już teraz oddać strzał. Kolega jeszcze tylko z boku nagra cyk strzał, a ja już sobie będę jechał w dziesiąteczkę, e, w dziesiąteczkę na tej tarczy, bo chcę tam, tak jak obiecałem, coś pokazać, że wytnie ten karabinek.
Raz. Ok, i znowu sobie ładuję. I teraz jak będę zamykał, to też sobie to zrobię po prostu troszkę tak i szybciej, żeby mi śrut nie wypadł. To tyle.
Biłem się, jest lepsze to skupienie, nie dozerowywałem się już do dziesiątki, po prostu obrałem sobie punkt tutaj i strzał wyszedł jeden, dwa, trzy, był powtórzony trzeci, tu przeleciał, czwarty i piąty, bo oddałem pięć, czyli generalnie na trzy strzały zamknąłem się w czymś takim, to jest super skupienie, na pięć strzałów w czymś takim, ale dwa ostatnie, przyznam się bez bicia, nie widziałem nic na tej lunecie, bo to jest luneta Waltera, taka najtańsza ze stałym powiększeniem i tu mi pociągnęło faktycznie gdzieś na bok. Także jesteśmy w stanie spokojnie w jednogroszówce, w jednogroszówce się zamknąć. Tutaj mam gdzieś pięciogroszówkę, skalę porównawczą pokazać. O. No, tutaj bym się z tym, z tymi dwoma strzałami na boku nie zmieścił, no ale z tym się spokojnie mieszczę. Także to jest pięć strzałów. Lecimy teraz z Gamo. Oczywiście nie przyłożyłem się. Jakbym się przyłożył, to jak mówię, bez tych dwóch strzałów, potem jeszcze tutaj by dwa wyszły, byłaby jednogroszóweczka. Także jak jeszcze starczy czasu, może się poprawimy. Kolega będzie też strzelał, może coś mu się tam lepszego uda wyciąć. Przechodzę do Gamo.
Wybudzić, tak, raz naciskasz. Teraz tak, Gamo, długi karabinek, trzy kilo, fajny, naprawdę dobrze wykonany, sprężyna normalna z drutu. Teraz zobaczcie patent, nawet wygodnie jak w H W dziewięć siedem. Nie wiem, na ile to będzie żywotne, będę testował, ale zobaczcie tą wygodę. Przesuwamy tylko pierścień, hop, przesuwamy delikatnie, praktycznie to jest, tak nie wyciągniemy, a tylko to muśniemy, już nam wychodzi. Czyli bardzo delikatnie, dość łatwy naciąg. I teraz tu mi się podoba, może to być dla kogoś upierdliwe i niewygodne, ale ten patent akurat muszę Wam powiedzieć, że mi się podoba. Zobaczcie. Po naciągnięciu tego karabinka dopiero teraz możecie przesunąć port ładowania. Macie tutaj taką rynienkę. O, taką rynienkę należy sobie, no można sobie położyć trucinę i w taki sposób ją załadować. Zamykacie tą rynienkę, zamykacie dźwignię, karabinek gotowy do strzału. Możecie sobie to spokojnie przeładować. Tak jak chodzą e, hunterzy w Anglii, naciągnięta sprężyna, tylko odsuwa, wsadza gotowy do strzału. Także jest to też jakiś patent od Gamo. No i kolega też nagra tutaj cykl strzału, bezpiecznik automatycznie. Nie, auto, bezpiecznik jest niezależny. Ja sobie podciągnę chwilę paralaksę. Coś zobaczyć. O, dobra, widzę. Próbuję się wstrzelić w tarczę.
No idealnie trafiłem w jedynkę, tam gdzie mierzyłem. Nie było dużego kopnięcia, nie było dużego odrzutu. Jestem w punkcie, bo go zerowałem, zapomniałem, że go zerowałem tam w warunkach domowych i trafiłem w punkt, czyli na razie L G U. Trafiłem tam, gdzie chcę. Zobaczymy co, co dalej. I ten patent, powiem Wam, bardzo mi się podoba. Może to być dla kogoś upierdliwe, może zmęczyć, może trochę nawet palec, jakąś rękawiczkę by się przydało mieć. Wiem, że można też to poprawić, wypolerować sobie, rozebrać po prostu wiatróweczkę i wypolerować. Zamykamy port i delikatnie. Dobra, za chwilę pięć strzałów. Dzięki Maciek za pomoc. To jest karabin wyciągnięty prosto z pudełka. To jest karabin wyciągnięty prosto z pudełka. Bez żadnych poprawek. Troszkę diesluje, bo czuć teraz fond, więc przydałoby się go nawet w warunkach, e, w warunkach domowych rozebrać, posmarować własnym, e, znaczy mniejszą ilością smaru i odpowiednim smarem, czyli zrobić mu taki przegląd zerowy, wyczyścić go benzyną ekstrakcyjną i tak dalej. Już by było dużo lepiej, aczkolwiek nie jest jakiś tam tragiczny czy tragicznie nie kopie, naprawdę jest super dobrze, ale popatrzcie to. To są trzy strzały z Gamo. Tutaj. Raz, dwa, trzy. Widzicie, że tylko dziura się powiększała. Czyli jak na tą chwilę, tu u góry ten jeden to było zerowanie, musiałem obniżyć na, na lunecie. Jak dla mnie, no to to jest na razie Weihrauch. To było oś jakieś siedemnaście osiemnaście metrów, więc dam go teraz na dwadzieścia pięć i przetestuję go na dwadzieścia pięć. Także klasa, naprawdę klasa, jak za te pieniądze jedyny, no jeden, jeden taki produkt, jeżeli chodzi o wiatrówki Gamo, który jest naprawdę udany. No i widzicie, sprężyna zwykła z drutu klasyczna to jest sprężyna jednak z drutu. Spust trochę twardy, trzeba się po prostu do niego przyzwyczaić, ale nie tak twardy jak w jakichś tam Crossmanach czy innych. Do, do, do przejścia spust. O czym mówić? Tu jest pięć strzałów, to nie patrzcie tą ósemkę, bo ona była wcześniej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Widzicie tu pięć strzałów. To jest mój mały paznokieć. Na dwadzieścia pięć metrów. Przykrywam to małym paznokciem. Pięciogroszówka to jest trzy razy za duża, czyli generalnie tak był celny ten karabinek, że ja na tej słabej lunecie nie widziałem, gdzie padają strzały. Mierzyłem sobie cały czas po prostu tutaj w dyszkę. No i zobaczcie.
Przysłonimy ten jeden strzał tutaj gąbką, który był wcześniej przy zerowaniu. I teraz widzicie skupienie. Pięć strzałów Gamo zrobiło mi skupienie jak na razie na poziomie L G V L G V i takie mi się kiedyś udało H W dziewięćdziesiąt pięć na śrucie H D wyciąć na dwadzieścia pięć metrów. Tak, jest to pierwsza liga, jeżeli chodzi o celność. Poprawić go, że tak powiem, nawet do słonia, ślizgi, prowadnica, kapelusz, poprawne smarowanie i majstersztyk. Można strzelać zawody niskobudżetowym karabinkiem. No nic lepszego tu nie wytniecie. Uwierzcie mi, że ja prawie nic nie widziałem na tej taniej lunecie, nawet się nie przykładałem. Mierzyłem w punkt. Jeszcze kolega mi tu trzęsie całym stołem, bo przeładowuje cały czas energicznie czterotak do Drotexa, bo jeszcze go nie wyczuł i szarpie jak... <laughs> No mocno szarpie, się trzęsło, także yy, najlepsze P C P, najlepsze P C P może coś takiego wyciąć i najlepsza sprężyna. No tyle w temacie. Tyle w temacie. Gamo C F X Royal zasłużył na miano naprawdę e, ekstremalnie celnej wiatrówki w średnim, e, w średnim budżecie. E, generalnie bardzo podobna kultura pracy jak w Dianie. Dianą nie udało mi się zrobić takiego skupienia pomimo chwytu pistoletowego, czyli Diana minimalnie na skupienie tutaj przegrała, przynajmniej ten egzemplarz. Choć nie ukrywam, że miałem egzemplarz tutaj na testach, jest filmik Diana trzydzieści cztery E M S, taki ucięty niestety, bo tak mi to program wrzucił, już potem nie umiałem tego przerobić z powrotem, bo coś się tam, że tak powiem, pomieszało i wrzuciłem taki, jaki był. I tam było widać, był taki naszyjnik. To robiłem też skupienie, może nie tak ciasne, ale robiłem skupienie e, bardzo, e, bardzo ładne tym trzydzieści cztery E M S. Aczkolwiek ten dzisiaj e, przeszedł moje oczekiwania. Także jeszcze macie otwarte przyrządy celownicze, muszka szczerbinka, regulacja lewo, prawo, góra, dół, dolny naciąg. Tutaj ten plastik, jak mogli tutaj metalowy kompensator dać, byłoby lepiej, a tak reszta jest wszystko z metalu i z drewna ładnie wykonane. Ten patent może się komuś podobać, nie musi, może być dla kogoś ergonomiczny bądź nie. Dla mnie jest fajny, bo nie zagniatam śrucin. Płasko wsadzam, dociskam, wiem, że śrucina ładnie weszła do portu ładowania, zamykam i nie jest źle. To tyle ode mnie. Przechodzę do F T. Też produkt dostępny. No i chciałem Wam tak pokazać, żebyście wiedzieli, co sobie kupić do pozycji e, leżącej tak naprawdę. Możemy ją położyć w taki sposób, możemy ją położyć e, w taki sposób, jak nam jest wygodnie, bo tutaj mogą być nogi na tym czarnym, obojętne jest to. I tutaj mamy rączki do dyspozycji, więc w taki sposób powinna leżeć, tu powinny być buty. E, Tam jest rączka, żeby ją szybko złożyć. Czyli jesteśmy na stanowisku, na zawodach, bierzemy w rękę, przechodzimy, dodatkowo jak chcemy, mamy pas na ramię, możemy ją nieść. No w Anglii też chodzą z takimi matami i po zawodach, i jeżeli chodzi o hunting. I co, wbijamy sobie palik i się kładziemy. Ja Wam pokażę jeszcze pozycję dzisiaj z fajnym karabinkiem.
Nowy nabytek B S A Ultra C L X. Najmniejszy hunterski P C o klasycznym wyglądzie, o tak to ujmę osiemdziesiąt parę centymetrów karabinek, bardzo wygodny. I o to chodzi, żeby on po prostu na polu łowieckim, tutaj ma bączki, możemy dwójnóg zamontować na tego bączka, są takie dwójnogi dedykowane, lub możemy po prostu założyć tutaj pas nośny. Trzymając go na plecach, szybko możemy się poruszać i dzięki czterotaktowi możemy szybko, e, gdzieś tam się przemieszczać, obracać, stawać z tym karabinkiem i tak dalej, oddawać strzały. Czyli ergonomia ponad wszystko. Teraz pokażę Wam pozycję leżącą, jak możecie ćwiczyć z łokci podpartą, z palikiem lub bez. Jeżeli bez, kładziemy się, karabinek wysoko łokcie, przeprost w odcinku lędźwiowym. Teraz tak, ta noga prawa może być tutaj wyprostowana w osi, leżeć, a lewa noga troszkę powinna odejść sobie na przykład na bok, w taki sposób, tak jak strzelają biatlonistki. Tutaj mamy teraz pozycję stabilną. Ja jestem zamurowany, jestem w stanie oddać bardzo celny strzał, praktycznie taki sam jak z palika. Oczywiście długo nie wytrzymacie w takiej pozycji, będzie bolał odcinek lędźwiowy, trzeba przyzwyczaić kręgosłup, trzeba też ćwiczyć, rozciągać się i tak dalej, żeby wytrzymywać pozycję leżące. Teraz pokażę Wam, jak strzelać z, z pozycji stojącej, bo mało ergonomii jest w tym wszystkim. E, może od tej strony, bo bardzo często ktoś łapie wiatrówkę, widzę, w taki sposób i sobie utrudnia i gdzieś stara się jak najdalej tutaj złapać i trzyma w taki sposób. Musicie skrócić sobie tą dźwignię, na przykład tak, w ten sposób. Teraz łokieć, wypchnąć biodro do przodu, szeroko na nogach, wypchnąć biodro do przodu i łokciem zamurować się na swoich żebrach. I teraz dociągam tu delikatnie karabinek i tutaj, i teraz ani drgnie. To jest pozycja idealna do oddania strzału. Potem możecie kombinować z uchwytem, ale zobaczcie biodro. Czyli tu muszę zapracować. Nie tak, bo się zmęczycie, tylko krótko. Łokieć do siebie, hop. Teraz idzie biodro. O, i jestem zamurowany. Mogę stabilnie oddać strzał. A potem uchwyty już możecie sobie kombinować, jak Wam się podoba, ale zasada jest ta sama. To samo pozycja klęcząca, nawet napięcie jak przysiądziecie, to łokieć wspieramy o kolano w taki sposób. Tu, a tutaj już możecie kombinować z chwytami do siebie i mam znowu stabilnie. To tyle. Dzięki.